O nie, nie wyłączyłem lampy. A jak nie wyłączę lampy, to mam żółte i białe światło. A ja jestem profesjonalny youtuber i muszę mieć idealne światło, bo inaczej nie oddam piękności tego materiału. A więc, witajcie, z tej strony Pathen. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. W sumie to chyba za każdy odcinek zaczynam tak samo. Kiedyś to zmienię. A dzisiaj porozmawiamy sobie o obudowie, która jest za mną i w której jest mój komputer. A mianowicie jest to jedna z najnowszych obudów od Kruxa, mianowicie KRUX Prism. Na samym starcie musimy zacząć od tego, czym tak naprawdę jest KRUX Prism. KRUX Prism jest według Kruxa i według różnych opisów zwykłą obudową MicroATX, która jest po prostu uważana za przepiękną. Jest to przepiękna obudowa MicroATX. W rzeczywistości faktycznie jest dość urodziwa, ale hmm, według mnie to jeszcze nie jest to, coś jej brakuje, ale o tym porozmawiam za chwileczkę. Teraz podstawa. Pierwsza najważniejsza rzecz jest to MicroATX. Pamiętajcie, MicroATX, czyli mniejsze płyty główne. Do tej obudowy wchodzą płyty główne w rozmiarze MicroATX oraz Mini I T X. Niestety zwykłych dużych płyt A T X tutaj nie zmieścimy. Druga ważna sprawa, która się o to zahacza, MicroATX, czyli jaki zasilacz. Oczywiście wchodzi do tej obudowy zwykły zasilacz A T X-owy, więc jeżeli kupujecie tę obudowę, nie musicie się bać o zasilacz. Tak naprawdę każdy zasilacz tutaj wejdzie. To, z czego słynie KRUX Prism, to wygląd, no i tego nie da się oszukać. Jest to naprawdę ładna obudowa, ale według mnie troszkę za wielka. W sensie ona wiadomo jest mała, gdyż jest to MicroATX, ale porównując na przykład mojego poprzedniego Kruxa Trek, to jednak czuć ten rozmiar, że ta obudowa jednak malutką nie jest. A według mnie troszkę szkoda, ponieważ na tych zdjęciach, które były nam przedstawiane na tych renderach, wydawała się mała, no i przepiękna. W rzeczywistości nie jest zbyt mała, ale jest ładna. Oczywiście w zestawie dostajemy obudowę, komplet śrubek, takie jak na przykład śrubki do przekręcenia dysku S S D, śrubki do przekręcenia płyty głównej, zasilacza i tym podobne. No i to w sumie tyle, co mamy w zestawie. No i ważna sprawa, w zestawie nie ma instrukcji obsługi. Przynajmniej ja instrukcji obsługi nie dostałem. Kolejna ważna sprawa, którą musimy zahaczyć, to wymiary Kruxa Prism. A wymiary to trzysta dziewięćdziesiąt pięć na dwieście na trzysta sześćdziesiąt pięć. A waga to około trzy przecinek sześć kilograma, więc jak na MicroATX standardowa. Następną sprawą jest oczywiście front panel. Front panel, na którym mamy wszystkie przyciski, czyli power, reset, jacki i te sprawy. A w Kruxie Prismie ten front panel mamy przesunięty tak jakby na bok. Tak samo było w Kruxie Astral i Kruxie Pallas, gdzie te przełączniki nie były na przodzie, tylko zostały przesunięte na bok. Na front panelu mamy przycisk power, diody oznaczające pracę dysku i komputera, przycisk reset, dwa U S B dwa zero, jacki do podłączenia słuchawek i mikrofonu oraz jedno U S B trzy zero. Oczywiście Prism ma ten plus, że wszędzie ma filtry przeciwkurzowe. Filtr mamy oczywiście na przodzie, tutaj za siateczką Filtr mamy u góry, który jest na magnes, można go zdjąć, wyczyścić i założyć z powrotem. Oraz filtr mamy od spodu. Oczywiście, jeżeli chcemy zamontować chłodzenie wieżowe, to możemy, jak wiadomo. Maksymalna wysokość chłodzenia wieżowego to do stu pięćdziesięciu dziewięciu milimetrów, a montaż karty graficznej również nie ma problemu. Maksymalna długość karty graficznej, jaka wejdzie do Prisma, to dwieście dziewięćdziesiąt milimetrów. Kończąc wygląd tej obudowy, musimy powiedzieć sobie jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, tutaj piwnica w stu procentach odgrodzona od góry, czyli nie ma czegoś takiego, że na przykład widzimy tutaj nasz zasilacz, ale Krux poszedł jeszcze dalej. Szkło kończy się właśnie w tym miejscu, gdzie jest piwnica i to, co jest w piwnicy, kompletnie nic nie widać. Co jak dla mnie oczywiście na plus. No i wiadomo, szyba. Szyba jest oczywiście wykonana ze szkła hartowanego, który jest leciutko przyciemniane, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie jest to jakby bardzo przyciemniane szkło, ale taki leciuteńki odcień przyciemnienia to szkło daje. Przechodząc do wnętrza obudowy. W środku zmieścimy do trzech dysków dwa i pół cala oraz do trzech dysków trzy i pół cala, więc trzy H D D-ki i trzy S S D-ki nie ma problemu. Z tyłu mamy cztery porty rozszerzeń, z tego trzy to wyłamywalne śledzie, a jeden to przykręcany śledź. Więc o ile te trzy wyłamywalne śledzie szkoda, że są wyłamywalne, to i tak plusik dla Kruxa, że jeden śledź jest wykręcany. Oczywiście w środku mamy również jeden sto dwudziestomilimetrowy wentylator. Nie jest w żaden sposób podświetlany, no ale spełnia swoją rolę. Jest oczywiście wentylatorem trzypinowym. Jeszcze na szybciutko wracając do chłodnic, ponieważ ktoś może tutaj zamontować chłodzenie A I O, to w Prismie mieszczą się chłodnice o wielkości stu dwudziestu, dwustu czterdziestu i dwustu osiemdziesięciu milimetrów. Na front na spokojnie możemy zamontować dwa wentylatory sto czterdzieści albo sto dwudziesto milimetrowe, na górę taka sama historia, czyli sto czterdzieści albo sto dwadzieścia milimetrów, na tył sto dwadzieścia oraz na piwnicy tutaj u góry można zamontować dwa wentylatory sto dwudziestomilimetrowe. Maksymalnie do Prisma możemy zamontować osiem wentylatorów. I jeszcze na szybciutko przechodząc do tyłu, to z tyłu mamy oczywiście bardzo dużo miejsca na zasilacz oraz naprawdę, jak na MicroATX-a, dużo miejsca na przewody. Ja, szczerze mówiąc, nigdy nie lubiłem układać przewodów z tego względu, że wychodzę z założenia, iż to, co mamy z przodu, to, co widać, to musi być poukładane, ale tam z tyłu to raczej nie ma większego znaczenia. Dlatego ja nawet jak upchałem te wszystkie kable, wszystko się zmieściło. Więc tutaj plus dla Kruxa, że w Prismie mamy naprawdę dużo miejsca. Teraz tak jeszcze na szybkiego, żeby podsumować ten odcinek, przechodzimy do plusów oraz do minusów. Z plusów oczywiście filtry przeciwkurzowe w każdym miejscu, czyli przód, góra, dół. Wygląd, który naprawdę może się podobać, ponieważ naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Musicie pamiętać, że ja tutaj teraz mam naklejoną folię karbonową, dlatego mój Krux wygląda troszeczkę inaczej niż ten, który wy kupicie, ale według mnie z karbonem wygląda troszeczkę ładniej. Oczywiście fajne w Prismie jest to, że bok tworzy całość z przodem i tutaj mamy taki paseczek. I wygląda naprawdę bardzo ładnie, więc wygląd oczywiście do zalet. Trzecia sprawa, dużo miejsca na przewody. Naprawdę jest to ważne, ponieważ znam dużo osób, które nie układają przewodów i mają problem, żeby wszystko zmieścić, a tutaj nie ma żadnego problemu, żeby te kable upchnąć, zamknąć tył i wszystko będzie ok. Więc miejsce na kable na plus oraz na plus możliwość zamontowania trzech S S D-ków oraz trzech H D D-ków, co jest naprawdę sporą ilością w obudowie MicroATX. Były plusy, były zalety, to teraz czas na minusy.
Pierwszy minus to niestety moja obudowa miała jakby wadę fabryczną lub coś w tym stylu. Mianowicie ten tutaj element był wygięty. Przez co, no wiem, że ta obudowa kosztuje sto trzydzieści złotych, ale jednak jak dostaję coś, to ma to być zrobione przynajmniej przyzwoicie. A szkoda, że jednak moja sztuka coś takiego miała. Druga sprawa to fakt, że mam tutaj u góry rysę, która jest dość spora i niestety szpeci tę obudowę. Trzecia sprawa to wentylator, który jest zamontowany oryginalnie z tyłu. Ten niepodświetlany, czarny oczywiście. Do samego wentylatora nic nie mam. Naprawdę, spoko wentylator, chłodzi, nie trzeszczy, nie piszczy, ok. Ale żeby przewód od wentylatora był trzykolorowy, a nie po prostu czarny, no to już jest taka oszczędność na siłę, szczerze mówiąc. Tutaj minus, ponieważ ten przewód jako tako widać, więc wolałbym, żeby ten przewód był czarny, a nie trzykolorowy. Czwarty minus to oczywiście brak jakiejkolwiek instrukcji obsługi w pudełku. No i tak naprawdę to tyle wad i minusów, które znalazłem w Kruxie Prism. Można uznać, że jest ich troszkę, no ale ta obudowa jednak może się podobać. Kosztuje jedynie sto trzydzieści złotych, a i samo wykonanie jest w miarę ok. Jeżeli szukacie fajnej skrzynki MicroATX za sto trzydzieści złotych, KRUX Prism jest godny polecenia. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie KRUX Prism, to oczywiście zadawajcie je w komentarzu. Zachęcam do subskrybowania, komentowania oraz lajkowania. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!